Przepraszam bardzo, panie marszałku, ale ja bez żadnego trybu. Wiem, że boicie się prawdy, ale nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście, jesteście kanaliami.
Wysoka Izbo! Wysoka Izbo! Wysoka Izbo! Wysoka Izbo! Proszę nie krzyczeć. Proszę nie krzyczeć. Proszę nie krzyczeć. Zaraz dopuszczę wniosek formalny, tylko Wysoka Izbo. Bardzo proszę podekscytowanych parlamentarzystów o zajęcie miejsc i panią poseł Gasiuk-Pihowicz proszę o zgłoszenie wniosku formalnego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zgłaszam wniosek formalny o przerwę. To, co się zdarzyło w tej sali parlamentarnej, łamie wszelkie możliwe zasady. 3 minuty chcecie skasować demokrację. Wychodzi prezes Kaczyński w nieznanym polskiemu regulaminowi trybie. Schodząc z mównicy, obraża kobietę i mówi do niej: won! Do posła Rzeczpospolitej! Nas wybrał suweren! Tak samo jak was, nas wybrał suweren! Szanowni Państwo, polski parlament, robicie drugi raz ten sam błąd. Ograniczacie debatę publiczną.